Gra karciana o kwiatach, dokładnie o tulipanach, więc generalnie mamy klimat Holandii, Amsterdamu, festiwal tulipanów. Nazywa się Eine Tulpe fur dich, czyli tulipan dla ciebie, ale też jest tytuł angielski Gift of Tulips, czyli podarunek z tulipanów jakby, tak? I chodzi tu o to, że będziemy punkty zdobywali nie tylko za gromadzenie kart u siebie w bukietach, ale przede wszystkim za wręczanie innym pojedynczych tulipanów. Tu mamy mniej więcej pokazane, jak to będzie wyglądało. Tu są karty festiwalów i poniżej poszczególne tulipany do festiwalu się kwalifikujące. Im wyższa wartość łączna, to dane tulipany idą na prawo, czyli generalnie będą więcej warte, ten, który będzie miał potem prywatnie większą ilość tego danego gatunku tulipana. A natomiast też trochę namieszają taki tajny festiwal tulipanów. O co tu chodzi? Więc tak, na początku każdy z nas bierze dwie karty. Jedną oddaje do tajemniczego festiwalu, drugą zostawia u siebie, więc tu dla trzech graczy to każdy zostawił sobie tam jedną kartę. Tu należy wystawić karty tyle, ile graczy. Oczywiście ze stosu część kart idzie, że nie gra. Nie grają na przykład wszystkie 5-6, chyba że gra nas 5-6 osób. Oprócz tego należy karty, tu są festiwalowe, tak? Ale oprócz tego są tu 5-6 też. I te też mają różne z tyłu, tu dla dwóch będą inne wartości, tak? I oprócz tego wystawiamy trzy karty. Tu widzimy dwie czwórki, czyli generalnie czy to będzie tak, czy tak, to jest obojętne. Tu jak zostało wyciągnięte, tak, tak będzie, tak? Jakby kolejna trójka się pojawiła, to ta przejdzie tu, tu przyjdzie nowa trójka. I zobaczmy, jak to wygląda. Wyszła taka trójka, to jest łącznie 6, więc to jest więcej od 4 i od 4, czyli te dwa idą tu, to idzie tu. I dzięki temu gracz, który będzie miał u siebie najwięcej tych tulipanów, no to jest za 5, 6, to akurat, dobra, to akurat nie gra. 4, no to to będzie tak, o, 4, bo 8, czyli to jest najwięcej tutaj, tak? Raz. I tu mamy na takiej karcie pokazane, bo karty możemy oddać komuś, możemy dostać punkty, jeśli będziemy mieli u siebie, i tu są pierwsze, drugie miejsce dla tych kart z 5-6 graczy jest jeszcze trzecie miejsce, pierwsze, drugie, trzecie miejsce, lub zostawić u siebie. I w swojej turze wykonuję jedną z trzech akcji, czyli biorę sobie kartę i mogę ją dać tak. Mogę ją dać tutaj, żeby zmienić lub jak jest najwyższe nie zmienić pozycji kolumny.
Siłą rzeczy, jak będę miał ich u siebie więcej, tych, no to będę miał najwięcej, mieć 15 punktów, na drugie miejsce 10, a tych pierwsze 10, drugie 7, tych pierwsze 5, drugie 3 miejsce. Gracz, znaczy, który ma ich najwięcej i drugie w kolejności. No to widzimy, no nie punktuje, tak? Ale to się jeszcze zmieni, bo na koniec, jak te karty się skończą, to z tych będziemy tasowali, losowali 5 i wykładali do tych kolumn. Więc coś nam się tu jeszcze może pozmieniać. Stąd ten tajemniczy festiwal. Więc ja tak, mogę dać na którąś z tych kolumn, tu będą oczywiście 4, jak się pojawi kolejny rodzaj. Siłą rzeczy mogę zmienić. No tu jest czwarta, o właśnie trzecia, no to ta musi przejść. Bo potem się wyciągła o taka, to będzie tu. O, więc siłą rzeczy zmieniam rotację, tak? Więc zmieniam punktację, bo te są bardziej warte do trzymania ich, tak? Bo pucharki się zmieniają, tak? Więc jedno dodaję tu, żeby zmienić kolumnę. Drugie, co mogę zrobić, jak biorę kartę, mogę ustawić ją u siebie i siłą rzeczy zbieram już kolejny zestaw kart. Jeśli będę miał ich potem więcej od innych, patrzymy oczywiście jaki rodzaj, to tyle punktów z pucharku dostanę. Z tych tutaj kolumn, tak? Bo tu się liczy potem, wpływa na pucharek. Ale ile ich tam będę miał, tak? Kolejne, co mogę zrobić, to dać komuś. Biorę kartę i daję innemu graczowi. Tam obojętne, któremu temu dam na przykład, że jemu się tu powiększa, tak? Kolejne zdobywa. Ale ja, że dałem i patrzę. Dałem takiego tulipana, czyli dostaję 1 punkt plus dałem wartość 3, czyli 4 punkty. Widzimy wartość z karty, tulipanek plus 1. Jakbym dał takiego komuś, wartość z karty plus 2. Jakbym dał tego, który jest na chwilę obecną najmocniejszy, tak, to 3 plus wartość z karty. No i kolejne, co mogę zrobić, jak nie chcę dać tu, tak, w tym przypadku tu i to przesunąć, to mogę dać tu. To będzie tasowane. Ja wiem, że na przykład wzmocniłem to jakąś tam kartą tą, czyli tam potem może przejść w tą stronę. No i potem na końcu liczymy. Liczymy sobie punkty jedno w toku gry, jak komuś dawałem. Widzimy znaczy jak zatrzymuję, to liczymy sobie to i to. Czyli jak do siebie daję kartę, to nie liczę tej punkty, tylko liczę punkty z tu lub tu, tak? Zatrzymywanie karty. To rzeczy, jak zatrzymuję te mocne, no to nie dostaję za nich punktów, ale ich mam więcej, czyli mogę zyskać pucharki, tak? Na koniec.
Więc punkty za zatrzymywanie, ale dla tych słabszych. Kolejna rzecz, wzmocnienie kolumny, żeby dany rodzaj tulipana punktował więcej, jeśli ja go oczywiście mam u siebie, tak? Bo dostaję pierwszy, drugi, więcej osób to trzeci. Kolejne tu, żeby przetasować i 5 wyłożyć i zmienić jakąś tą pozycję na koniec. No i kolejne, żeby dać komuś. Tu jest znowu na odwrót, jak było trzymanie. Jak komuś daję, to bardziej się opłaca dawać te, które są wyżej tutaj punktowane w festiwalach. 3 plus karta wartość, 2 plus karta, 1 plus wartość z karty, a tu tylko wartość z karty, tak? Ja komuś daję, ale siłą rzeczy jemu wtedy wzmacniam jego kolumnę, czyli jego bukiet, czyli jego możliwość zwyciężenia w ilości na pucharku. No i oczywiście tutaj mamy ładne takie pionki związane z Holandią, żeby punktować na tych planszetkach dwóch. Tyle możemy w tej grze zrobić. Bardzo ciekawa gra, ponieważ ciągle tu się coś zmieniają wartości punktowe, tak? Jedno, że przesuwanie kolumny, co wpływa docelowo na wartość tulipana. Drugie, tu, żeby namieszać na koniec. Drugie, żeby dać komuś, żeby od razu dać sobie więcej punktów, ale siłą rzeczy on może wtedy zyskiwać w którejś kolumnie, czyli może mieć lepiej z pucharkiem, lub zostawić u siebie, ale wtedy te słabsze zostawić, bo one nam dają punkty. Oczywiście te mocniejsze też mogę, ale oni dadzą mi wtedy punktów, tak? Natomiast wtedy będę miał jeszcze silniejszą pozycję na pucharek. No, tak to wygląda w praktyce i w sumie w teorii też, tak? Pamiętamy, że jak pojawi się karta, która będzie dany stos, o mam dwójkę to akurat tu, ale że stos byłby tak samo warty ilościowo, to on też przesuwa. Jakby była tak, coś, co nam da, o tu moment, tu nie ma akurat, tu dwójka, ale coś, żeby tu mamy teraz 3 plus 4, 7, o, jakby tu się pojawiła trójka, tak, to to i tak przejdzie w te miejsce. Że nie tylko te wyższe, ale te równe wartości, jak dany dogania, dany klimat dogania wartością tą wyższą, to ona też ją przesuwa. O tym pamiętamy, tak? Eine Tulpe für dich, czyli tulipan dla ciebie lub Gifts of Tulip. Ciekawa gra, ponieważ właśnie zarabiamy nie tylko na tym, że tulipany zatrzymujemy, ale także, że dajemy komuś te tulipany. I trzeba właśnie tak się zastanowić, jak, ile i które i kiedy komuś dać, a kiedy sobie zatrzymać te tulipany, tak? W co zainwestować w zależności od tego, co się tu dzieje w centrum. I kto co ma już u siebie wyłożone, bo czy mamy wyłożone jawne, tylko te jedne tu będą niejawne, tak? Ta sekretna festiwal jakby.
Gifts of Tulip lub Eine Tulpe fur dich. Całkiem ciekawa, mądra gra. Aha, no i oczywiście gra dla 2 do 6 osób od 8 roku życia, 20 minut zabawy około. Pamiętamy, nie dla 0,3, takie wartości. Ładnie to jest zrobione, jak ktoś lubi gry o kwiatach, klimat Amsterdamu, Holandii, no to jest to naprawdę fajna rzecz. Dzięki.